Ktoś kiedyś powiedział żartobliwie, że najważniejsze współczesne polskie święta narodowe to walentynki i Halloween. No właśnie, coś tu nie tak. Ani to nie jest polskie, to jest zupełnie obce i niepotrzebnie to się naśladuje. Poza tym obchodzenie takiego Halloween jest wręcz szkodliwe. Zatruwa psychikę, zatruwa ducha. To jest święto pogańskie. Czci się jakieś tam czarownice, upiory, wampiry, coś takiego. No to jest po prostu z piekła rodem. I wciąganie w to naszych dzieci, uczenie tego, aprobata ze strony szkoły, nauczycieli jest czymś wołającym wręcz o pomstę do nieba. To jest antykatolickie, zupełnie obce polskości, na siłę narzucane przez jakąś głupią modę. Po angielsku Hallowmas to jest uroczystość Wszystkich Świętych, 1 listopada. A Halloween, no to jest jak gdyby wigilia tego Hallowmas i powinno się to, jeżeli już, to po katolicku obchodzić. Jako wigilia, czyli oczyszczenie się przed świętowaniem ważnego święta Wszystkich Świętych. 1 listopada to jest podniosła bardzo uroczystość. To jest wielkie święto, kiedy czcimy wszystkich świętych naraz. Mamy święta dedykowane Matce Bożej, rozmaitym apostołom, męczennikom, wyznawcom, dziewicom i tak dalej, i tak dalej. A 1 listopada czcimy wszystkich ich jednocześnie, wszystkich świętych. Nie tylko nawet tych kanonizowanych, ale również i tych, którzy są w niebie, o których nie wiemy, ale oni tam są, żyją i cieszą się chwałą bez końca. Dlatego też właśnie przychodzimy pierwszego dnia listopada na cmentarz nawiedzić groby naszych bliskich, ponieważ mamy nadzieję, że oni są w tym gronie świętych, błogosławionych, zbawionych w niebie. I dlatego przychodzimy. Natomiast 2 listopada dopiero to jest święto To jest wspomnienie, przepraszam, to jest wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Po polsku tak pięknie się nazywa Dzień Zaduszny, kiedy modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące. I znowu przychodzimy na groby, no bo pewności nie mamy, czy ci nasi bliscy są już w niebie, czy jeszcze w czyśćcu, tak? Dlatego przychodzimy również 2 listopada. No był fatalny komunistyczny wymysł. Pierwszy dzień listopada nazywano świętem zmarłych. Co za bzdura. Zmarli nie świętują. Nie ma czegoś takiego jak święto zmarłych. Jest święto właśnie tych najbardziej żywych. Tych żywych, cieszących się życiem przez wielkie rzet. Życiem niekończącym się, niezniszczalnym, życiem bardzo barwnym, mocnym, niewyobrażalnie pięknym, wspaniałym w niebie. I to jest 1 listopada. Dzień właśnie jak najbardziej żywych, żadnych tam zmarłych. Święto tych żywych, cieszących się najprawdziwszym życiem, czyli wszystkich świętych. Natomiast 2 listopada jest to wspomnienie zmarłych, czyli dzień zaduszny. I te dni właśnie chciejmy czcić, a nie żaden tam pożałuj się Boże Halloween. Co za bzdura nieszczęsna. I niech nikt z dorosłych na miłość boską takich głupot nie promuje i nam nie deprawuje w tym kierunku naszych dzieci.